A w tym upojeniu, co ja jestem, to bym cię jeszcze zdruchał na tapczanie, byś kurwa rano by cię pupcia swędziała, byś nawet nie wiedział, co się działo na Bożym świecie, kurwa, dzień przed, kurwa. Także nie bądź taki, kurwa, taki, taki tuptuś, taki mądry.
Ale dawno nie piłem Krzysia, tej oranżady. Z, a, napój wieloowocowy gazowany. Cytrynowa, to trzy procent soku z cytryny. To dojebali, kurwa, do pieca.
I co tam chlejesz?
Krzysia tego.
Uuu, Krzyś.
Cytrynowy gazowany, a kurwa... Woda mineralna.
Zagęszczony winogron dziewięć procent, jabłek osiem, cytryny trzy.
Ja idę tam od razu zabunkrować, kurwa, ten most, aby nie przeszli. U siebie.
Hmm? On jest już w połowie zrobiony.
No. Kurwa, gdzie oni się rozstawili? Jak telepatycznie, kurwa, ich ten C K M napierdala? Przecież on tam... Orzesz, kurwa.
Moździerz, ty kutafonie. Giniesz, kurwa, w mar marnie, śmieciu.
O Boże. W liczbie mnogiej przybyli.
O, karetka! O, karetka tu jest.
Mhm.
No i zdech, kurwa, no co za cwel.
Chyba nie.
A ty co ty, kurwa, cwelu robisz?
O, chyba karetka dostaje na pizdę, no.
No. Oni już mogą z nasadkowego, kurwa, strzelać. A te jebane downy w tym pierdolonym C K M-ie wyjebane mają. Okej. A wy strzelacie z kurwa tego jebanego C K M-a? Zaś kurwa się wycofywać.
Chyba odjebali, kurwa, tą armatę jebaną.
No, wy się kurwa wycofujecie, czy konia bijecie?
Ej, Igor, ty przychodzisz tutaj swoimi, czy tak kurwa
No a ty kurwa oczy masz? Czy zamknięte jak zwykle?
to zamknięte pierdolę.
Wypierdalasz tym kurwa Carden Lloydem, bo mi blokuje Shermana. Kurwa ma, co tu leci?
Zrobię anty tam. Antygówno.
Bęk. Skasowałem im M G T. Niezłe C K M.
Ja pierdolę.
Jeb, prosto w ludków. Ja już tam leci.
Pomocy!
Gdzie? O Boże, kurwa. Ale dostałem teraz. Poszedł most.
Szymon się poszedł jebać i pierdala, zajebiście.
Ja pierdolę, szmelcem wjechali. Kurwa, miny mi jeszcze zdetonował ten dziadek. To jest ich życiowy cel, aby mi uprzykrzyć. Ojej. Odwdzięczam im się ładnie. Co za ulepszenie ma ten Churchill? Czy tę kropkę ma?
W mojej doktrynie mogę sobie wyjść, wybrać pojazd dowodzenia. I on tam...
O, sztukasa mogę przejąć.
I kurwa, on tam wspiera moje jednostki w obronie i w ataku. Daje im tam bonusy jakieś do ataku.
O kurwa.
Że ma więcej H P, że ma więcej H P i tam więcej atakuje.
To co przejąłem. Kurwa, nie to. Do pojazdu, skurwysyny. Jak oni to przejmą, kurwa, to... Jebany debilu. Aha. Niezły misklik.
Ogólnie twoja załoga zginęła. Tak.
Tak wiem, kurwa, mówię, że misklika zrobiłem.
To niezłego.
Tak, chciałem kliknąć, żeby strzelali bez rozkazu.
X D. No to co, no to co, projekt?
No.
O! Zniszcz dwadzieścia pojazdów i zlikwiduj dwieście jednostek z pomocą I S A dwa? Co kurwa?
Jak I S A dwa, jak ty I S A dwa nie, I S A dwa teraz nie.
No właśnie nie wiem, ale osiągnięcie takie dostałem.
No to kurwa nie wiem, pojebane w chuj, ale dobra.
Nigger.